Jak ograniczyć w taniej gitarze brumy 50 Hz i tym podobne? A można zrobić to tak, że po prostu ekranować tutaj folią miedzianą albo aluminiową, gdzie miernikiem później się mierzy i się sprawdza przewodność z tego końca do masy gitary, do mostka, do strun i do tej obudowy masowej tutaj od wejścia. Przede wszystkim przewód ekranowany od wejścia zamiast dwóch żyłek cienkich chińskich, tak? Czyli tu przewód ekranowany do potencjometru volume, do masy i do gorącego. Wyekranowanie też tutaj trzeba będzie zrobić, połączyć z masą oraz co? Wszystkie przetworniki obcinamy i łączymy z przewodem ekranowanym i podłączamy do przełącznika zamiast takich oto pojedynczych żył, które łapią wszystkie zakłócenia. Na pewno będzie mniej zakłóceń tutaj w ekranie niż zwykłych plątaniny drutów.